Dzień dobry, dobry wieczór. Jesteście gotowi na upał? Bo ja szczerze mówiąc chyba nie byłam wczoraj. Wczoraj w Warszawie było 32 stopnie i naprawdę już wieczorem, chociaż mi się to rzadko zdarza, zaczęła boleć mnie głowa. No i te upały przyjdą na pewno, na pewno będą. I zawsze zastanawiam się, że jak jest taki upał, to tak, albo się człowiekowi w ogóle nie chce jeść, albo szuka takiego jedzenia, które jest po pierwsze zimne, po drugie lekko strawne, żeby nie siedziało, nie było ciężko na żołądku, żeby nie było kłopotów z trawieniem. Jedzenia, które nawodni, bo przecież w czasie upałów tracimy składniki mineralne i po prostu musimy je uzupełniać stale, więc najlepiej oczywiście w czasie takich upałów pić wodę. Jeśli pijemy wodę z kranu, ok, ale na przykład jeśli kupujemy wodę w butelce, no to chętnie, żebyśmy sięgali po tę wodę wysoko zmineralizowaną, bo po prostu co wypijemy, to wypocimy. I tak to mniej więcej wygląda. Dzisiaj dlatego chciałam pokazać Wam taką sałatkę, którą się robi błyskawicznie i elementy tej sałatki można zmieniać w zależności od tego, po pierwsze, co lubimy, po drugie, czy lubimy bardziej słodki smak, czy lubimy smak bardziej wytrawny. I ta sałatka, można ją zabrać do pracy, można ją przechowywać też w lodówce, spowoduje, że nawodnimy organizm, do tego zjemy posiłek, który jest lekko strawny, bogaty w składniki mineralne i w witaminy, bardzo te składniki mineralne szczególnie są nam potrzebne w czasie upałów.
Bogate w błonnik i taką sałatkę możemy również uzupełnić jakimś dodatkiem białkowym. Na przykład ja mam akurat ser pleśniowy, ten ser pleśniowy ma sporo tłuszczu, ale ja akurat lubię ser pleśniowy do sałatek, ale możemy na przykład wziąć twaróg, twaróg półtłusty, możemy dodać trochę fety, możemy dodać mozzarellę, możemy, bo mozzarella to też jest ser, który ma sporo białka, mało tłuszczu, możemy wziąć jakieś chude mięso i właściwie mamy gotowy posiłek, taki lekko strawny, jakieś mięso na przykład uduszonego, czy upieczonego, czy wyjętego nawet z zupy kawałek kurczaka. Dobrze, czyli zaczynamy od tego, że musimy mieć to, co nas nawodni. I to, co nas nawodni, w zależności co lubimy. Ja mam akurat arbuza, bo w domu jest Franek, Franek kocha arbuza o tej porze roku, wiadomo, jak wszystkie dzieci. Chociaż nie, przepraszam, Franek już ma 12 lat. Ale może być też melon. Melon jakikolwiek, taki jaki lubimy. Ważne, żeby on był dosyć dobrze schłodzony. I te arbuzy, melony składają się głównie przede wszystkim właśnie z wody, co spowoduje, że ten organizm zostanie w ten upał nawodniony i jednocześnie też będą lekko strawne. Kroimy go po prostu jakąś taką mniej więcej kostkę. Nie będę tutaj jakoś cyzelować, to nie apteka. Niektórzy się obruszają i nie lubią tych pestek z arbuza. Jak byłam mała, to moja babcia mi mówiła, że jak zjem jakąś pestkę z jabłka czy z arbuza, właściwie zastanawiam się, czy wtedy były arbuzy. Nie pamiętam w dzieciństwie, chyba nie było arbuzów naprawdę, ale że jak zjem pestkę z jabłka, to mi jabłko w brzuchu urośnie, ale to jest nieprawda. Ja te pestki lubię, dlatego że pestki to jest dodatkowy błonnik i dodatkowy ten taki przeciskacz, ten czyścik taki naszych jelit, więc mi pestki nie przeszkadzają, ale jeśli komuś przeszkadzają, to oczywiście te pestki możemy sobie spokojnie wyjąć z takiego arbuza. Zresztą wszystko jest takie, powiedziałabym, że ludzie się odzwyczajają od prawdziwego jedzenia, bo wszystko jest takie gładkie, takie jak winogrona to bezpestkowe, jak arbuz to też nie może mieć pestek, jak pomarańcze to też bezpestkowe, brońcie Boże, żeby tam była pestka, bo ach i och, bez sensu, bo jedzenie powinno być przede wszystkim prawdziwe i powinniśmy i siebie, i nasze dzieci uczyć, że bywają różne owoce, różne warzywa, różne pestki i tak po prostu jest. Mam tutaj coś, co nawadnia. Arbuz też jest bogaty w likopen, taki składnik przeciwstarzeniowy. Ma też sporo potasu. Potas jest bardzo ważny, bo w czasie zawsze zresztą, nie tylko w czasie upałów, ale reguluje po prostu ciśnienie krwi. W związku z tym ten potas jest nam bardzo, bardzo potrzebny i sporo tego potasu tracimy. Więc arbuz albo melon, on jest zimny, wyciągamy go po prostu z lodówki i kroimy. Do tego coś, co nawadnia nas też, czyli nasz polski ogórek. Możemy go, słuchajcie, oczywiście ze skórką, wtedy będzie więcej błonnika, ale mój był, ten ogórek był już taki troszeczkę, no leciutko zwiędnięty, jeszcze dobry, nie spleśniały, ale zwiędnięty, więc postanowiłam go obrać. Wrzucamy ogórka. Ogórek też ma bardzo, bardzo dużo wody, ma sporo błonnika, ma trochę kwasu foliowego, też już się pięknie tutaj robi, zobaczcie, na talerzu. Dalej, wezmę trochę awokado. Awokado jest połówkę. Awokado jest o tyle przedziwnym, wytrawnym, niektórzy się mówią, że to warzywo, pewnie standardowo byśmy awokado zaliczyli do warzyw, bo jest wytrawne w smaku, ale z kolei no jest to owoc tak biologicznie, ale rzeczywiście awokado ma w sobie trochę białka, co jest też bardzo ważne, bo po prostu chodzi o to, żebyśmy nie byli głodni. Białko buduje mięśnie, jest potrzebne właściwie do pracy każdej komórki naszego ciała, więc awokado nam dostarczy troszkę białka, no i też jest chłodne, chociaż ja nie przechowuję awokado w lodówce, myślę, że to nie jest dobry pomysł, ale no, można je po prostu zjeść na surowo, nie trzeba awokado podgrzewać. Do tego coś, co troszkę zaostrzy smak, to jest, oczywiście jest to cebula, wiadomo, zgadli Państwo, brawo, ale chodzi o to, że cebula ma działanie przeciwbakteryjne. Często w czasie upałów jest tak, że jakaś bakteria w wysokiej temperaturze się uaktywni, więc warto tę cebulę wykorzystać. Ona ma też związki siarki, więc działa tak odkażająco, oczyszczająco. Ja wolę tak w sałatkach smak czerwonej cebuli, bo ona nie jest taka bardzo intensywna. Białej cebuli używam przede wszystkim do zup, ale ten koncept polskiej sałatki z pomidorem, pomidor z cebulą też jest bardzo fajny, dlatego że pomidory, które za chwileczkę też pokroję, które tutaj leżą i czekają, aż wpadną pod nóż delikatnie, też mają w sobie mnóstwo potasu i to właśnie soki pomidorowe, to właśnie pomidory, pomidory na zimno. Pomidorów też nie przechowujemy w lodówce, ale jak jest ogromny upał, to możemy je na chwilę tylko włożyć, żeby je schłodzić, bo jedzenie to też jest chłodzenie, nie bez powodu. Na całym świecie jemy też w czasie upałów po prostu chłodne potrawy. Takim konceptem fantastycznym jest też chłodnik w Polsce, gazpacho w Hiszpanii, czy tarator, czyli taki chłodnik na jogurcie z dodatkiem dużej ilości kopru, czosnku i ogórków w Bułgarii. To też jest bardzo fajny pomysł na upał. Dobrze, następna rzecz to są pomidory, a kroję je tak po prostu, czyli dostarczamy w tej chwili znowu kolejnej porcji potasu. Kroję je tylko na połówki. Ach, czekam, kiedy pomidory nasze na działce bawole serca mój Tomasz posadził, kiedy będzie można je zrywać, ale już są pierwsze zielone pomidorki. Więc za chwilę, mam nadzieję, że za kilka dni, za parę tygodni najpóźniej się zazielenią. Tu mam fajną rzecz. To jest, dzisiaj kupiłam w sklepie, no, przyznam się, w supermarkecie, ale to jest, słuchajcie, bazylia grecka. Ona jest taka dosyć, znaczy jest zupełnie inna niż bazylia włoska. O, zobaczcie, tak wygląda. Może tutaj ją będzie lepiej widać. I ma takie malutkie, delikatne listeczki. Te listki są niewielkie, ale muszę Wam powiedzieć, że ona jest niezwykle aromatyczna. Chyba jeszcze jest bardziej aromatyczna niż ta bazylia włoska. I muszę powiedzieć, że ten aromat tej greckiej bazylii jest jakby, trochę mi przypomina, że to jest takie skrzyżowanie bazylii może troszkę z majerankiem, z oregano bardziej, bo oregano i polski majeranek to są kuzyni. W Grecji właśnie jest bardzo popularne, lokalne, bardzo jest dużo odmian lokalnego oregano, a w Polsce jego odpowiednikiem jest po prostu majeranek, to są kuzyni. I teraz chodzi o to, że ta bazylia też działa lekko właśnie moczopędnie, orzeźwiająco i jest też idealna na upał, bo tak uspokaja jej zapach, wycisza, ale też reguluje trawienie. No i mamy tutaj taką oto przepiękną historię. Zastanawiam się, czy jeszcze coś tutaj dodać, ale wydaje mi się, że wystarczy. I teraz oczywiście można tutaj użyć takiego dressingu, no powiedziałabym trochę greckiego, czyli na przykład soku z cytryny, odrobiny miodu, chociaż jest ten arbuz, który jest słodki, więc nie trzeba dodawać tutaj tę potrzebę słodyczy, ten arbuz nam tu zaspokoi. I na pewno można było dodać trochę oliwy, prawda, trochę czosnku, jeśli lubimy. Wszystko od nas zależy, bo to jest nasza sałata, nie <laughs> my jesteśmy szefami kuchni, ale ja dodam coś, na co my czekamy w Polsce właściwie cały rok, bo jak to się dzieje, że wszyscy przez cały rok jemy te rosoły, te kotlety schabowe, te pierogi, te kapustę, te na przykład bigosy, ale tylko przyjdzie lato i wszyscy od razu.
Zsiadłe mleko, młode ziemniaki i ogórek małosolny i jeszcze do tego wszyscy jajko sadzone. To jest najlepszy obiad świata. Jak zawsze opowiadam o tym obiedzie, właśnie, że najpiękniejsze jest lato w Polsce, najfajniejsze przepisy i naprawdę bardzo dużo takiego jedzenia, za którym tęsknimy, ta żółta fasolka, szparagowa i tak dalej, to wszyscy aż mlaszczą. I mlaszczą właśnie na to skojarzenie ziemniaków młodych z koprem i z zsiadłym mlekiem. Co w tym jest takiego, że my w ten upał dostajemy takiej korby, żeby właśnie takie jedzenie zjeść? No, na pewno jest tak, że te młode ziemniaki mają absolutnie niepowtarzalny smak. I te ziemniaki, które są w sklepach od marca, czyli te ziemniaki wczesne, tak zwane, czyli te, które przyjeżdżają do nas z Albanii, z Izraela, z Hiszpanii, one tego smaku nie mają. One nie mają tej takiej skórki, która jest pomarszczona. To są zupełnie inne odmiany. One są płaskie w smaku. Mogłabym nawet powiedzieć, rzekłabym, że nawet czasami lekko słodkie. A te polskie młode ziemniaki mają też w sobie, proszę Państwa, bardzo dużo wody. One mają naprawdę najwięcej wody właśnie wtedy, kiedy są młode. I to lato, i te młode ziemniaki z tą dużą zawartością wody, one naprawdę nie muszą być gorące, one są świetne na zimno też. Można je spokojnie w jakiejś sałatce czy tak po prostu wrąbać. One mają tę wodę w sobie i mają tylko 60 kilokalorii, czyli nie są bombą kaloryczną, nawadniają nasz organizm, a te ziemniaki, które jeszcze w tej chwili możemy spotkać w sklepach czasami, albo mamy gdzieś tam w domu zakamuflowane, bo nam zostały te ziemniaki z poprzedniego sezonu, tak zwane ziemniaki stare, te ziemniaki mają czasem 120 kilokalorii, czyli 2 razy więcej, bo ta woda w ciągu roku paruje z tych ziemniaków, zagęszcza się, skrobia po prostu w środku i ten ziemniak, tracąc wodę, zyskuje na kaloryczności i staje się też bardziej, znaczy no ciężej strawny, prawda? Więc te młode ziemniaki, no i właśnie dlaczego to zsiadłe mleko, dlaczego to zsiadłe mleko tak kochamy do tych ziemniaków z koperkiem, z tym jajkiem sadzonym, z ogórkiem małosolnym. Właśnie, ogórek małosolny też w sumie by tu pasował, bo też nawadnia, ale dałam zwykłego ogórka. Bo zsiadłe mleko, ja zawsze pani profesor Kozłowska-Wojciechowska mówiła, pamiętaj, jogurty, kefiry, maślanki, zsiadłe mleko to są fermentowane napoje mleczne, to są nasze największe skarby narodowe. Gdyby Polacy jedli jajka i pili te wszystkie fermentowane napoje mleczne, byliby dużo zdrowsi i dużo szczuplejsi. I pani profesor kochała jogurt taki zwykły, naturalny, który ja tutaj mam, ale wracając do zsiadłego mleka, te kefiry, maślanki, jogurty zsiadłe mleka mają w sobie po pierwsze białko, po drugie wapń, który jest nam potrzebny, inne składniki mineralne, które też są właśnie w fermentowanych napojach mlecznych.
Można to się je na zimno, więc jednocześnie chłodzą nam organizm i jeszcze dostarczają nam bakterii probiotycznych, bakterii kwasu mlekowego, które poprawiają nam trawienie, które łagodzą też różne problemy gastryczne, które budują naszą florę bakteryjną. I pani profesor zawsze mi mówiła, pamiętaj, to są produkty najbardziej gęste żywieniowo, czyli w jakiejś niewielkiej liczbie kalorii, które one dają, dają maksymalną ilość składników odżywczych, w tym właśnie też te mikroelementy. I to dlatego, ponieważ zsiadłe mleko jest chłodne zwykle, prawda, jest takie aksamitne na języku, jest lekko kwaśne, my tej kwasowości pożądamy właśnie w czasie upałów i one idealnie pasują do tych ziemniaków młodych, dlatego za to tak to kwaśne, zsiadłe mleko kochamy. Zresztą Ilja Miecznikow, który dostał w 1908 roku Nagrodę Nobla za odkrycie fagocytów i zajmował się odpornością i był prawą ręką Louisa Pasteura, który też właśnie zajmował się badaniami nad odpornością ludzką i odkrył właśnie też te bakterie kwasu mlekowego, bakterie fermentacji mlekowej i bardzo wierzył w zsiadłe mleko. Podobno wypijał codziennie od pół litra do nawet litra zsiadłego mleka, wierząc w to, że właśnie ta dobra flora bakteryjna daje człowiekowi nie tylko odżywia, ale jeszcze dodatkowo można powiedzieć leczy, bo jeśli mamy jakieś problemy odpornościowe, to powinniśmy jeść dużo właśnie najróżniejszych fermentowanych napojów mlecznych. Dzisiaj jest sałatka, ale jutro może na przykład chłodnik, prawda? I wszyscy mówią, co do chłodnika. Niektórzy mówią, przecież chłodnik polski to powinien być na śmietanie. Nic bardziej błędnego. Chłodnik można zrobić właściwie ze wszystkiego. Lubimy bardziej kremowy, gładki na języku, weźmy maślankę. Lubimy bardziej taki chropowaty, zsiadłe mleko. My chcemy pomieszać kwaśne ze słodszym, proszę bardzo. Ja czasem do chłodnika, jak widzę, że rzeczywiście jest taka duża kwasowość, to troszeczkę słodkiej śmietanki doleję. Niewielką ilość, ale to też robi robotę. Więc wszystko zależy od nas. Ważne, żeby czy kefir, w kefirze są grzybki kefirowe, w jogurcie są bakterie, w maślance mamy, z kolei maślanka jest przyjaciółką każdej kobiety na diecie i każdego człowieka na diecie, ma tylko do 1% tłuszczu, więc jest bardzo, bardzo nisko kaloryczna, a też gasi pragnienie właśnie przez tę swoją delikatną kwasowość, więc zamieniajmy te fermentowane produkty mleczne i starajmy się po prostu pić je codziennie, oczywiście o ile możemy, bo nie wszyscy mogą. Dobra, mam tutaj jogurt, ja trochę posolę tę moją sałatkę, właśnie zastanawiam się, bo nie chciałabym go dać dużo, ale też daję go dlatego, że on też jest chłodny.
I doda takiego kwaskowatego, kwasowości doda tej mojej sałatce. Ach, jak to pięknie wygląda. Wygląda to znakomicie. Już mi się chce zjeść. <laughs> Już bym zjadła. Jeszcze dodam trochę bazylii. Ta bazylia też jest nadzwyczajna po prostu. Jak niektórzy z Państwa się tutaj włączyli, to jest to po prostu taka bazylia grecka, ale niezwykle aromatyczna i ma troszeczkę inny, taki bardziej bym powiedziała, że pikantny zapach i smak niż ta bazylia klasyczna. I teraz chciałam powiedzieć, że byłam w weekend w Białośliwiu i w Białośliwiu na 140-leciu kolejki wąskotorowej zamówiłam w Chodzieży, jeśli ktoś z Państwa jest z tamtych okolic, pani Grażyna Szłapka. Nie wiem, czy pani Grażyna z panem Adamem Szłapką, rzecznikiem nowym rządu, ma coś wspólnego, może tak, bo pan Szłapka, o ile też Adam Szłapka też jest z Wielkopolski, może to rodzina. I pani Grażyna robi fantastyczne sery, najróżniejsze. Ja wybrałam sobie pleśniak. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Bo lubię. I teraz pleśniak jest dosyć tłusty, ser pleśniowy, ale ja go dam niewielką ilość i też wybrałam go dlatego, że on jest słony. I zawsze o każdej porze roku przestrzegam Państwa przed tym, że słone sery, w ogóle, że jedzenie słonych rzeczy jest niewskazane, niezdrowe, bo sól to jest główna przyczyna nadciśnienia tętniczego w Polsce, a mnóstwo ludzi to nadciśnienie tętnicze ma. Jak widzicie, odrobinę tylko tego sera sobie tutaj kruszę. Natomiast jeśli kiedykolwiek jedzenie potraw ciut bardziej słonych ma sens, no to właśnie w upał, bo sód też jest nam właśnie wtedy bardziej potrzebny niż kiedykolwiek. Ale widzicie, ja tego nie posoliłam tej sałaty w żaden sposób. Dodam tylko ten słony ser. Można, jeśli ktoś lubi, oczywiście dodać czosnek. Są tacy, którzy bez czosnku nie istnieją. Ja ich rozumiem, ja też bardzo lubię. Ale są tacy, którzy nie znoszą i to prawdopodobnie są ci, którzy są wampirami. Żarcik, taki suchar. W każdym razie, o, i teraz zobaczcie, jak wygląda ta sałatka. O, jeszcze taki ptaszek tam na górze. Ja ją teraz trochę wymieszam. Ta delikatność No nie musi być, słuchajcie, tutaj nic nadzwyczajnego. Nie trzeba tego jakoś bardzo mocno. Można sobie to zabrać do pracy, schować, jeśli w pracy jest lodówka, to już w ogóle by było nadzwyczajnie. I takie jedzenie, oczywiście możemy, tak jak mówię, arbuz zastąpić melonem, bo akurat mamy. Możemy wziąć pomidory, nie ma pomidorów, bierzemy ogórki, nie ma ogórków, bierzemy ogórki małosolne. Możemy wykorzystać cebulę taką, jaką mamy, może być szczypior zamiast tej bazylii. Wszystko to się pasuje, bo to jest wszystko zimne, wszystko jest też smaczne. Uwaga, próba. I wezmę sobie tę bazylię, żebym też z bazylią spróbował. O matko, jakie to jest dobre. Przepraszam, nie powinnam mówić z pełnymi ustami, ale chrupie, jest zimne, jest lekko słodkie, bo jest arbuz, jest lekko pikantne, bo jest cebula, jest lekko słone, mogę nawet jeszcze troszkę tego dorzucić. Jest lekko tłuste, możemy właśnie zamiast tego sera pleśniowego, jeśli nie lubimy, możemy dodać twaróg po prostu, zwykły polski twaróg, taki niedoceniany. Dlaczego na przykład Włosi jedzą bazylię, co ja mówię, mozzarellę z bazylią i z pomidorami, a my na przykład nie możemy zjeść pomidorów z polskim twarogiem, przecież on jest fantastyczny. I to też jest pomysł na posiłek, taki właśnie na upał. Dobra, jem dalej, jeszcze próbuję. Wiem, że niektórzy będą się na mnie, będą źli, że tak podjadam. Pyszne, absolutnie pyszne. Dużo różnych smaków. I słodycz, i ta kwasowość pomidorów, i pikantność, i ta bazylia, która tam się przedziera. Ale nie musi być bazylia, może być kolendra, jak ktoś ma, albo na przykład ma szczypiorek, albo koper po prostu. Wszystko jedno. Jest to pyszne, jest to świeże, nie wymaga prawie w ogóle roboty. Bardzo serdecznie polecam. Jedzmy w upały to, co jest lekkostrawne, bardzo zdrowe, dostarcza błonnika. Przede wszystkim też dostarcza wody i chroni i chłodzi nasz organizm. To ja sobie tu będę jadła, a Państwo sobie pomyślą o swojej wersji sałatki. Do zobaczenia. Chodźcie, bo to